Siemka, drogie Anony. Powiem wam dzisiaj, jakie kurwa nienawidzę świąt Bożego Narodzenia. Idea jest spoko. Spędzanie czasu w gronie rodzinnym, chwila zadumy, fajne jedzonko i odpoczynek. Ale jak to wygląda w praktyce? Po pierwsze, na dwa tygodnie przed świętami zapierdalamy jak stado dzików, żeby każdy centymetr kwadratowy domu i podwórka był sterylnie czysty, bo Pan Jezus na spółkę z akwarelistą przyjdą i zrobią te z białej rękawiczki. I wszyscy, podkreślam, wszyscy się zesramy. A, no i nie można zrobić jedzenia akurat tyle, żeby było w stanie coś zjeść. Nastrajmy pięćset osiemdziesiąt dziewięć potraw, z których połowy i tak nikt nie tknie. Po drugie, składanie życzeń. Dużo szczęścia i słodyczy wujek życzy, ha, ha, ha. Zdrowia, zdrowia i jeszcze raz pieniędzy, iks de. Anon, znajdź sobie w końcu kogoś, nawróć się w końcu, pamiętaj, że Bóg cię kocha. Żebyś znalazł dziewczynę w końcu, byle nie chłopaka, ha, ha. Ach. Siedzenie przy stole wigilijnym. Naprawdę się cieszę, że rodzina spędza czas w komplecie raz do roku, ale kurwa, nie przypominam sobie żadnej ciekawej rozmowy z kimkolwiek, kto nie jest moim kuzynem. Przy stole siedzi kilkanaście niezwykle ciekawych osób z barwnym życiorysem, zainteresowaniami i przeżyciami. I wiecie, co jest szczytem ambitnej wymiany zdań w czasie świąt? No, te pierożki jakie takie dobre. Anon, jak w szkole. A masz ty dziewczynę? Ale atmosfery co świąt to nie czuć. No nie ma śniegu. Ależ tego dudka na euro nie wzięli? Do niedawna było jeszcze hehe, polejcie młodemu, niech się uczy. Ale ów żart przestał być już praktykowany, kiedy rozsypałem młodszej kuzynce kresce i powiedziałem, niech się uczy.